Sekundę nie odwróciła wzroku, już rusza od razu. Cięższa, większa, wiemy, że to może być jej przewaga. Lady Squad idzie do klinczu i będzie chciała sprowadzić Wayof Blonde na ziemię.
Właśnie wspomniałaś, że
Ale uwaga, teraz idzie po gilotynę. Czyżby zawodniczka taekwondo w ten sposób miała zakończyć walkę? Trzyma swoją rywalkę za szyję.
Się wyrwać.
Wayof Blonde może to zakończyć już za chwilę, ale przytomnie broni się Lady Squad.
Trzyma się, trzyma się.
Uderza swoją przeciwniczkę.
Próbuje. No właśnie, mocno, mocno spięte szyję. Już niebieska się robi, może źle się skończyć.
Ale już jest coraz dalej ta głowa, jeśli będzie w stanie uciec Lady Squad, to będzie z góry, będzie miała świetną pozycję zadawania ciosów, ale naprawdę już długo, długo w tym uścisku.
Musi być więcej bić, więcej twarz. Jest silna, podnosi się, ale może być problem.
Słyszymy narożnik Wayof Blonde krzyczy, dusi się, dusi się, ale walczy Patrycja Zahorska. Cóż za emocje, ona tutaj naprawdę świetnie.
Właśnie. Twarz. Czy wytrzyma jeszcze?
Nie może, nie może trzymać sprzętu swojej rywalki, ale wyciąga głowę.
Wyrwała się.
Patrycja Zahorska jest z góry teraz i w tarapatach Wayof Blonde.
Straciła dużo, bardzo dużo sił, mi się wydaje, tym duszeniem.
Ale bardzo prosty gameplan w tym momencie w wykonaniu Wayof Blonde. Przylepia się do rywalki, stara się, żeby ta nie miała miejsca na zadawanie ciosu, żeby sędzia podniósł walkę do stójki.
No właśnie.
I jest w tym momencie.
Jest do góry.
Tomek Bronder, sędzia tego pojedynku, podnosi i znów mamy stójkę. Pamiętajmy, że Karolina Brzuszczyńska, ta pani w czarnym stroju jest zawodniczką taekwondo i to ona teraz trafia Patrycję Zahorską.
Kanapeczki. Tak. Jednak te trenowanie przez długie lata może tu pokazać różnicę.
Ale jest tam, miało być szaleństwo, miała być naprawdę emocjonująca walka i jest, widzimy, że obie panie już nawet przez te kilka tylko miesięcy przygotowań były w stanie zaskoczyć rywalki i przygotować jakieś ciekawe akcje. Teraz odwraca pozycję Wayof Blonde, ma dociśniętą rywalkę.
Przytulaniem to nic tu nie zrobi tutaj.
Ale zapowiadały dziewczyny, że będzie trochę przytulania, więc dotrzymały słowa.
No tak, musi uważać, musi uważać z tym przytulaniem tutaj. Że się nie zrobiło za gorąco tutaj.
Atakuje kolanami teraz Wayof Blonde, ale gdzie te kopnięcia? Nie widzieliśmy jeszcze walki w dystansie, a z tego słynie zawodniczka taekwondo, z tego powinna robić użytek Wayof Blonde. Może teraz!
No zobaczymy, który twarz będzie wyklepany jak steak.
Już ostatnie 9 sekund. Kiedy tak szybko to zleciało? Naprawdę wielkie emocje.
Już tu nic się nie nadzieje chyba za dużo.
I techniki kończącej przez ponad minutę to jest naprawdę wyczerpujące dla mięśni. A z drugiej strony Lady Squad, która musiała się bronić przed tą techniką. I widzimy, że też ciężko oddycha, ale już druga runda. Niebieski narożnik, Wayof Blonde, czerwony, Lady Squad.
O, Jakieś ciosy już lewa, prawa idzie.
Tylko pojedynczymi ciosami atakuje na razie Patrycja Zachorska i mamy w końcu to kopnięcie, to co mieliśmy tutaj oglądać.
No właśnie. O,
Są też ciosy Way of Blonde.
nie można za włosy łapać dziewczyny. <laughs>
Jeszcze próba rzutu ze strony.
Trochę za ciężkie jest może, ale nie, waga podobna, tylko dużo wyższe jest, to jest
Tutaj może być waga podobna, jeśli na ważeniu, ale w tym momencie w klatce nie zdziwiłbym się, jeśli z około 8-9 kilo cięższa byłaby Lady Souat.
10 kilo więcej, nie?
Kolejne ciosy trafia Way of Blonde.
O, jeden nietrafiony, prawy jest, jest. Nie podaje się.
Odpowiada Lady Souat. Miało być zawzięcie, miała być wojna, jest.
Odpowiada. Dokładnie, o to chodzi tutaj, żeby pokazać, która jest lepsza dzisiaj.
Dotrzymają panie poziom tego dzisiejszego wydarzenia. Cały czas akcja, cały czas.
A, próbują dusić. A te kocyki tam na głowie to nie miesza trochę. Takie przydało się.
Kocyki czy kucyki?
<laughs> Kocyki. Jakiś kolorowy, słuchaj.
Teraz dociska Lady Souat swoją przeciwniczkę odwraca. Way of Blonde ma rywalkę pod siatką. To może być akcja kończąca.
No nie, nie, jeszcze się nie wydaje, że tak, ale jest widać, że już dziewczyny, o, duszenie jakieś, ale brak wiedzy na tym duszeniu widać.
Techniki może nie ma za wiele, ale serducha jest mnóstwo z obu stron.
Dokładnie. Serducho jest już wypompowane, pompa ucieka już u dziewczyn. Ciosy są, ale te ciosy to jak łaskanie już. Nie za bardzo robi nic złego.
Ale pamiętaj, że odpowiednia liczba takich ciosów też jest w stanie zakończyć pojedynek. Jest zerwanie, już przetarła nos Lady Souat.
O, nos cieknie.
Gdzieś tam pojawiły się ślady krwi, są kopnięcia.
O, noga.
To, co miało utorować drogę do zwycięstwa Brzuszczyńskiej.
Kolano, o właśnie, podłączyła kolana, ale te kolana nie za bardzo.
Ale to z kolei Lady Souat.
Dokładnie.
Jeszcze, jeszcze trzymają się obie panie na nogach. Już tylko 40 sekund do końca drugiej rundy.
No jest, kopnięcie jest, na razie nie widać, że jakieś było hardkorowe uderzenie.
Musiała skończyć z karierą w taekwondo Way of Blonde, bo gdzieś tam była anemia, było podejrzenie poważnych chorób, ale kiedy już wróciła do formy, to zapragnęła znów startować i dzięki temu oglądamy ją dzisiaj w klatce, w tym szalonym pojedynku.
Ale jest.
Ależ teraz chciała Lady Souat.
O, cios hardkorowy tylko. O, prawy trafia.
Trafia, trafia.
Już się obudziła chyba. Z kolana może jeszcze.
Imponująco wygląda Patrycja Zahorska, jak na to, że...
I się kończy. Pompy jeszcze zostało.
No, Patrycja Zahorska przeprowadziła się specjalnie do Warszawy, żeby trenować do tej walki. Zostawiła nawet pracę, żeby dzień w dzień pojawiać się na macie i przynosi to na razie efekty, bo po tych dwóch rundach myślę, że nie jesteśmy pewni, kto prowadzi w walce.
Nie za bardzo, nie za bardzo jasne, bo jest naprawdę dużo się dzieje.
Biały strój, czerwone owiki, Lady Squad, niebieskie owiki, czarny strój, Way of Blonde. 2 minuty 40 sekund na to, żeby dokończyć przeciwniczkę albo żeby przekonać do siebie sędziów.
Ciosy idą. No tak.
Prawy, mocny, znowu Lady Squad, ale ona nie trafia i trochę
Halo, halo krzyczy. Co się dzieje?
spodziewaliśmy się tego, że będzie silniejsza od swojej rywalki Lady Squad, że ona może zadawać te mocniejsze ciosy, ale dużo więcej wyprowadzonych po stronie Way of Blonde i znów jak taka mała maszynka, idzie przed siebie, lewa, prawa, lewa, prawa, cios, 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 cios.
O! Trochę po dziobie, trochę po dziobie. O właśnie, mocne ciosy Lady Squad próbuje zadawać, ale sporo ciosów nietrafionych dobrze, to idzie na bok.
Trochę po dziobie. Trenowała z naprawdę dobrymi zawodniczkami Lady Squad, z Olą Rolą, z Aleksandrą Krzemieniecką, czyli zawodniczką taekwondo olimpijskiego, a zatem tej drugiej odmiany, nie tej, która trenowała Way of Blonde, ale myślę, że to i tak było dobre przygotowanie do tego starcia.
Wow. Trochę więcej odwagi potrzebuje skoczyć, bo trochę się podaje i nie atakuje ile trzeba by było. No już dużo czasu nie zostało, tylko 1,5 minuty, a czas mija bardzo szybko, ale na pewno na ringu to jest czas powoli idzie. Wow, ciosy, hardkorowe ciosy, wymiana ciosów.
Zaciska zęby.
Jest kolano.
Zaciska zęby, krzyczy gdzieś tam partnerka Aga.
Jest kolano.
Way of Blonde. Jest rozcięcie też na twarzy Karoliny Brzuszczyńskiej.
No tak, musi być rozcięcie, ale widzę zawzięcie, że nie podaje się ani jedna, ani druga.
Jest pot, jest krew. Pewnie też będą łzy, jeśli po tym jak zostanie ogłoszony werdykt tego pojedynku, ale jeszcze 55 sekund, jeszcze tutaj może wydarzyć się wszystko.
Jest krew szleje. Dokładnie. Ona zostaje chyba, została z kolana tutaj, bo twarz już przycięty ostro jest.
Jeszcze próba sprowadzenia.
Ale już sił coraz mniej jest.
Złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma. Taka sytuacja patowa, ale już zmieniamy tę pozycję.
Tak, muszą dziewczyny coś robić z tym, bo już od stania to się nie wygra.
30 sekund, cios za cios. Olbrzymie zmęczenie, ale jakież serce drzemie w tych 60-kilowych dziewczynach. Jak one bardzo chcą dociągnąć ten pojedynek, jak chcą w oczach sędziów wypaść lepiej od swojej rywalki.
No pewnie, że tak. Zostało ostatnie 10 sekund. Czy coś się wydarzy hardkorowego, jak się mówi? Stanie tak już jak jest.
Już koniec.
Już
And gentlemen, your winner is
Wayof Blonde.
I Karolina Wayof Blonde.